Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy towarzyszyć rolnikom w sadzeniu kapusty białej przy zastosowaniu nawozu Polysulphate. Polysulphate w swoim składzie zawiera czternaście procent potasu, czterdzieści osiem procent siarki, siedemnaście procent wapnia i sześć procent magnezu. Nawóz Polysulphate jest to produkt, który jest w stu procentach naturalny. Pozyskiwany jest z naturalnego minerału o nazwie polihalit, wydobywany, kruszony i pakowany w worki. Nie zawiera żadnych dodatków chemicznych, więc jest w stu procentach naturalny i można go też z powodzeniem stosować w uprawach ekologicznych. Jego cechą charakterystyczną jest to, że wszystkie składniki, potas, magnez i wapń, występują w postaci siarczanów i y, odznaczają się spowolnionym uwalnianiem składników pokarmowych. Prowadziliśmy badania, które dowiodły, że y, wapń z nawozu jest uwalniany przez okres pięćdziesięciu dni. Jest to mm, bardzo dobry wyznacznik jakości tego produktu i też y, daje duży wpływ na zdrowotność roślin, które y, często rosną w warunkach utrudnionego pobierania wapnia, wapnia z gleby. Zdecydowaliśmy się na zastosowanie nawozu Agromaster jedenaście jedenaście siedemnaście. Jest to nawóz posypowy, który charakteryzuje się spowolnionym uwalnianiem azotu. Azot w nawozie został zamknięty w otoczce E-Max, dzięki czemu jest on uwalniany przez okres dwóch do trzech miesięcy. Nie dochodzi do gwałtownego uwalniania azotu, zostają ograniczone straty tego składnika i roślina też nie podbier-, nie pobiera tego pierwiastka w luksusowy sposób i nie dochodzi do przenawożenia azotem.
Dostarczając nawozy wysokiej jakości,
Oraz maszyny wspólnie budujemy Twój sukces.
wspólnie budujemy Twój sukces.